Chciałem pokazać. W Holandii mają bardzo uczone psy. Jest zakaz srania dla psów nawet. Właśnie postawiłem <laughs> swój rower, żeby przypadkiem go jakieś psy nie obsikały, nie obsrały, bo jest no, w nie najlepszej kondycji, ale faktem jest, że takie znaki się tutaj <laughs> spotyka. To jest wejście do parku i zakaz srania dla psów. Być w Holandii, nie widzieć wiatraków, to tak jak być w Rzymie, nie widzieć papieża. To są dość wysokie budowle. Galeryjki. Także okoliczne bloki to wyglądają nie takie znowu wysokie. Śmigła z daleka zauważyłem. I zboczyłem właśnie w tą stronę. I to jest holenderski wiatrak. No kanałek, no bo do tego służyły, do przepompowywania wody, chociaż nie bardzo wiem, w którą stronę tutaj wodę pompują. Kiedyś pompowały. W tej chwili jest dookoła miasto, to jest chyba już zabytek. Przy wiatrakach dużo wędkarzy. Strasznie długie wędziska. Nie wiem, po co takie długie, prawie na drugi koniec. I tu zaraz wiatrak. Widziałem, że tam mają leszcze. Facet złapał.
Dat is een baars, Willem, denk ik. Kon je er niet uitzien, een baars. Kon je een baars eruit zien?
Łapią na takie różne robaczki.
Ja?
Tam to był okonek i facet go wypuścił, niewielki zresztą. I ta uliczka z wiatrakami. A ten jest zbudowany w Tam piątkę widać, tu mi zasłania, nie wiem co. 1700 w którymś roku. W tej chwili tam przejeżdżałem koło tego pierwszego, to pompy elektrycznej. Sam kanałek jest u góry, jak się okazuje, a całe miasto jest trochę niżej, czyli tutaj te funkcjowe wyposażenie rybaka to jest Mitsubishi. Ponieważ jest długie wędzisko, to później musi posuwać po takich roleczkach. Siedzi sobie na takim wózeczku, tak, na którym ma siodełko oczywiście, różne przybory rybackie, dwa pojemniczki na robaki, siatka, w której są ryby, które później wypuszcza, podbierak. No tam jeszcze ma tutaj takie podpórki, że ta wędka może sama stać. Ma również procę do przywabiania, także wkłada te robaczki i szczela, przedtem to widziałem. A ryby łowi tylko po to, żeby wypuścić. Rozmawiałem z tym facetem. No i gdyby budowniczowie tego wiatraka przed 250 laty to widzieli, to by nie uwierzyli, bo oni jak budowali wiatrak, to do celów użytecznych i jak łapali ryby, to też do celów użytecznych, a tu się łapie dla sportu. Tak samo jak zresztą John w Anglii łapał ryby. I jeszcze jedna uliczka. Gdzieś na jakiejś dzielnicy na przedmieściach i też wiatrak. Po drodze mijałem jakiś 1770 roku. Tamte, co wcześniej pokazywałem, to były starsze. Te nie wiem, kiedy jest zbudowane, ale to też 1700 lata.